Cześć widzowie, witam was. Dzisiaj oglądamy kolejny dzień z szkoły. Szkoły tych potworów, które wam się ostatnio podobają, bo te odcinki niektóre wbiły 60 koła wyświetleń. Nie wiem, jak to się dzieje, ale jak chcecie, to będziemy to oglądać. No i dzisiaj zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, tak? Dobra, rozpoczynamy. Nie wiem w ogóle, co tutaj będzie, bo nie sprawdzałem w ogóle totalnie tytułu ani nic, więc będziemy mieli razem niespodziankę, bo ja również nie wiem, co tutaj będzie. Dobra, i zaczyna się od tego, że oczywiście nasz nauczyciel w ogóle to jest... Jezus, jak to jest głośno! Nasz nauczyciel w ogóle jest trochę inny niż zawsze. Zauważyłem w ogóle, że tutaj jest inna ta szkoła niż ta, którą zawsze oglądamy. Nie wiem, czy wy też to widzicie. Jest troszeczkę to jakby nowsze. No i dobra, tutaj karmią Żelusia i... No, mu wskoczył na łeb, kurde, nie wiem, on zbiera prowiant od każdego chyba po prostu na tym, na świecie. Czekajcie, ściszę sobie mikro trochę. O, teraz powinno być lepiej, bo wcześniej był lekki przester, sorry. Dobra, zjadł wszystko, co miał zjeść i chyba będzie szedł do... Gdzie on idzie? Słuchajcie, ja siądę tak może, o, profesjonalnie jak komentator meczu sportowego. Wychodzi. Wyszedł i... O Jezu, co tu się dzieje? Co to jest? Poród? Jezus święty, co my tu oglądamy, widzowie? Co to jest, palionka? To palionka jest? Ja, tu jest mały Ender. Może to jest palionka, ty? Kurde, kto to wie? Ale bekę ma, ale czemu masz bekę, ty? Już ty też zaraz to będziesz... Nie wiem, czy to każde po kolei będzie, kurde, teraz <laughs> dzieci rodzić. Co tu się dzieje? To są najbardziej powalone rzeczy, jakie oglądałem w internecie chyba przez ostatnie kilka lat. Naprawdę, przysięgam. O kurde, ale mu... O, ale mu strzał... Headshot. Weź ten, wiedziałem, zawsze to jest po prostu ulubiony moment tych wszystkich tych. Dobra, ale lecimy, bo to... Chodzi, bo też to jest nowe dziecko, które trzeba wychować, tak? Tutaj trzeba coś z nim zrobić. Wciągnijmy się w fabułę chociaż raz, skupmy się na odcinku i wciągnijmy się w to, co jest przed naszymi oczami, dobra? Jeden raz postarajmy się skupić. Dobra, nie potrafię, nie wiem, jaki to jest, jaki to ma cel. Z tym kowadłem to chyba niezbyt bezpieczne, ale jak to się stało? Aha, ale to trzeba... No, dobra, i tak nie wiem. Dobra, i tak nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, jak ma to... Jak jest spłaszczony, to jest mniejszy teraz od niej na tym stoliku. A był taki duży, o połowę zmniej, o połowę zmalał. Stary zmalał połowę. O, już urósł, oddaję. Teraz się spłaszczy. Spłaszczy się? Nie, zaś zmalał, czy spłaszczył się? Nic się nie stało z nim teraz, a wcześniej zmalał. Powinien się spłaszczyć. Powinien być cienki jak kartka papieru. Że tak Enderman jest cienki w sumie, no ale wiecie, mógłby być bardziej. Ale co? No, co ty robisz? Okej, Creeper tutaj tekstem z CS zapadał, wybuchnie?
Po co? Po co robisz, kurde, wybuch? Jak mogłeś... Ach, nawet nie będę się odzywać. Łapeczka, subskrybujcie, widzowie, bo łeb mnie boli już od tych rzeczy, naprawdę. To jest niesamowite. Zaś, kurde, kurczak obsrał nam S. <laughs> Klasycznie. Dobra, Herobrine. Herobrine postanowił, że uderzy po prostu z liścia zombiaka. Tak? Nie. Jezus, jaka trąba. Trąba powietrzna. Dobra. Reagujemy, reagujemy. Reakcja, akcja. Jest spisane Love Story Zombie. O kurde, będzie historia o zombiaku. O miłości. Jezus, naprawdę taką babę byś chciał, a nie chciałbyś na przykład, nie wiem, drugiej zombiaki? Tylko naprawdę coś takiego? To nie pasuje w ogóle totalnie. No ale no, trzeba się Aha, to na obrazku inna, tutaj też inna i tak będzie cały czas inna. No ale to facet, to się nie ma co dziwić, nie? To jest normalne akurat. Ale biegnie, jakie ma serduszka w oczach, no fajnie się ogląda, nie? Tak, tak, kwiatki, no. Dawaj, dawaj, wręcz jej do łapy. Co? Żebyś się nie pomylił! Żebyś się nie pomylił. Oj, to chyba nie był udany podryw. Chyba mu nie pykło. Ale nie wiem dlaczego, ja tego nie rozumiem. Bo one idą do kościoła. Dlatego. Czy nie? Jezus święty, ja to już nie wiem. Ja już się po prostu pogubiłem, ale pewnie ten swager wyrwie tam tą zombiaczkę. Wleci taką bryką. Zobaczcie to. A, wiedziałem, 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 po prostu to jest... To są właśnie kobiety. Ja żartuję, Wicki, żartuję. Ale patrzcie, jak on zasuwa, a on smutny został sam. Nie wolno tak robić. Nie wolno tak robić, no. Teraz mu jest smutno. I teraz mu będzie smutno cały czas. No i co on ma teraz zrobić? Mija cała noc, mija cały dzień. Następny dzień. Kawiarnia. Kawiarnia. Jezus, ale burgir. Dawaj, zjedz tego burgira. Zjedz burgira. O co tu? Jezus święty, kto te psy wypuszcza bez smyczy na podwórko? Naprawdę? Potkłeś się o prostą drogę, naprawdę, stary. Nie, jemu teraz będzie smutno. Jemu teraz będzie smutno. Ja nie mogę, no i teraz mu będzie smutno. Kurde, jeszcze ten z niego ma bekę. Jak nieładnie pokazał mu palec. Nie, nie wolno. Co z mojego tutaj, no ja się zaraz sam popłaczę, widzowie. Też miałem kiedyś taką sytuację. To jest smutne. Odjeżdża Lancer. Wypożyczonym rowerem. Co on zrobił jej? Czemu on ją wyrzucił? Spotkał lepszą? O co to chodzi w tej historii? Ale mu przywali! Ale mu przywali! Tak jest! Weź motor! Weź motor! Brrr.
Yeah. Nie mogę, no dlaczego ty bierzesz babę, która cię wcześniej odrzuciła? Nie robi się tak. Nie nice, nie robi się tak, no. Kurde, nie wraca się dwa razy do tej samej... Aj. Ja to, widzowie, już po prostu tego nie pojmuję. Nie pojmuję tego, dzisiaj bez kurczaka, proszę bardzo. Przyjeżdża na świni. Fajna czapka w sumie. Taka świąteczna, świąteczny klimat. No nie, no ale dlaczego nie opanowałeś świni, typie, to było proste. Ale no, nie jeszcze z tym, okej? Oglądajmy. Skupmy się na fabule. Okej. Strzał z shotguna. Świnia... Nie, ja po prostu widzę, zaraz to włączę. Ja się nie zgadzam na obrazek, który jest przed nami. Dlaczego? Dlaczego świnia została rozwalona? Wiadomo, no żeby se pojeść. Christmas prezent! O! Prezenty będą robić, dobra, dobra, u mnie w klasie było zawsze tak, że się każdy losował inną osobę i kupował tej osobie, a tamta osoba nie wiedziała, kogo ma. I był na przykład budżet do 2 dych albo do 3. No i to były fajne prezenty, zobaczmy, a teraz on po prostu rozdaje. A to już jest rozdanie prezentów. iPhone? Ej, sprawdź, mordo, czy to nie jest tylko narysowane. Easy, no dobra, sprawdź, czy to nie jest narysowane. A on czaruje gwiazdką. Tu jedzenie, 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 jedzenie pewnie. Jedzenie? Nie, no to nie jest jedzenie, kurde. Nieładnie. Czemu ty to zjadłeś? Ja cię nie mogę, on to zjadł i jeszcze był zadowolony. Nie, nie, widzowie, to tak nie działa. Dobra, kość. Kość, albo zgadujemy, co będzie. Ale czemu? Czemu on dostał iPhone'a, a inni nic, kurde, przecież to jest ewidentne oszukanie. No nie, no Jezus, jakie to jest, kurde, przykre. Ale to już nie wiem, czy dostać lepiej kupę, czy nic. Chyba nic lepiej. Chociaż nie wiem. Slime. No wiadomo, ten to zawsze się rozpłynie na stolik. Nie mógłbyś raz się przesunąć, jak coś ci na łeb spada. Widzowie, tracę cierpliwość. Długo nie pociągnę, długo nie pociągnę. A ty co? Kość. No ktoś musi dostać tą... PSP dostał! No ale czemu on dostał PSP, a tam ci nic? Gra jeszcze w Super Mario, gierkę kurde co ma 20 lat. To lepszą byś odpalił na tym PSP typie, a nie taki syf. Masakra, Boże, oni się niczego nigdy nie nauczą. A ty co? Kolejny prezent, okej. Yes! Znaczy, z jednej strony spoko, ale z drugiej nie każdy by chciał mieć może... No okej, no takiego psa akurat chciałbym mieć sobie nauczycielem, który ty walonym na... Dobrze. Dobrze! Dobrze, to za tą pustą skrzynkę! To właśnie za to, bardzo dobrze, bardzo dobrze. To ciekawe, no teraz się wkurzy, to pewnie da gorszy prezent. Creeper. TNT. TNT, wiedziałem. To się akurat dało przewidzieć, nie? Ale on jest zadowolony z tego, on będzie zadowolony. A ta co? Ona chce się łamać na święta? Nie, no nie, no zostaw mu to. Co tam on miał? Co on tam miał?
O ty, przywal jej. Dobrze, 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 dobrze. O to chodziło. I to były piękne, widzowie, świąteczne prezenty. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, subskrybujcie koniecznie kanał. Ja po prostu przestaję tracić wiarę w ludzkość, ale fajnie, fajnie się to ogląda, więc łapeczka w górę, subskrypcja, to będzie tego więcej. Lecimy, dur. Cześć. <laughs>